Cześć, tu George. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, jak widzicie, znowu Mobile Legends Adventure. Dzisiaj zajmiemy się przejściem trzeciego rozdziału, o ile nam się to uda. Wejdźmy w postacie. Co tam z naszym nowym Gordem? O, strasznie dużo mamy tych butleczek i monet. A więc ulepszymy go. Dobra. Aż 600 tych punktów mamy? To może nawet na 61 by się udało. Z chęcią bym chciał mieć tą czwartą zdolność na Gordzie. A, zabrakło trochę. No cóż, nieważne. Ale i tak dużo go ulepszyliśmy. Ktoś tu na 3 pauza 10 ma Van Van. No jak my mogliśmy nie dać Gorda? Dobra. Tą jedną bitwę jeszcze zrobimy bez tego Gorda, ale później to już trzeba będzie zmienić go jednak. Oho, Tigreala już pokonują bez problemu. Trzeba go wymienić, bo ma poziom pierwszy. <laughs> Więc i tak dobrze, że aż lepszy się. Next feature unlocks Hall of Fame. Co to jest Hall of Fame? Zobaczmy. Tu Karina, Mia. Gdzie to jest? Hall of Fame. A tu jest Hall of Fame, a co tu jest? Tu jest jakaś druga część tego? Memory Obelisk. Story replay. No i co tu mamy? 50 diamentów. Aha. A też mamy 50, też mamy 50. 4 pauza 1, 5 pauza 1, 6 pauza 1. No to jak myślałem. Aha, bo tu nie dostaniemy diamentów, bo nie przeszliśmy trzeciego rozdziału. Dobra, rozumiem. Tu mamy jeszcze 30 punktów. O, 20 tych punktów. Dobra. Kolejny poziom, tym razem już dajmy tego Gorda. Tak i tak, dobra. Może tak będzie lepiej. Dobra. Powinno się udać bez większych problemów. No, tu. Ciekawe, kto będzie MVP. Czy Zilong, czy Gord jednak. Gdzie jest bez co tu za karteczka tu jest? Aha. Czy kto by pomyślał? Laila MVP. A Gord ma prawie najmniejszą średnią? A to ci dopiero. Ale że Laila najmocniejsza? Ciekawe. Ona powinna być przedostatnia, a nie najmocniejsza. No ale dobra.
Dużo to Layla robi, a to ci dopiero. No znowu Digi bez healer nie pokaże, nie może nic mi pokazać. No znowu Layla jest MVP? A to ciekawe. Trzeba kogoś dać na pozycję Layli, to wtedy będzie najlepszy. <laughs> Tak w ogóle mam już drugą czterogwiazdkową Eudorę. Jak będziemy mieć trzecią czterogwiazdkową Eudorę, to będziemy mieć pięciogwiazdkową Eudorę. Więc nam się tylko trzech Eudor. No właśnie, trzech. Aż. Alice, Karina, Tigreal, Alice. O czym oni tak ciągle rozmawiają? Dobra. A co to jest to? Instant Reward. O, tu jakieś dostaliśmy, no co prawda, niedużej ilości buteleczek, no ale zawsze coś. Skrzynka jakaś z monetami. A boss jakiś. Balmont kolejny? Dobra, może być i Balmont. Ale i tak nie ma z nami szans raczej. <laughs> Teraz to chyba Gord powinien być MVP. No dokładnie, Gord MVP, tak jak myślałem. Uhu, tu zdecydowanie, ale Layla na drugim miejscu. Ta Layla jakoś strasznie tu mocna jest, chociaż nie ma. Czerwona Rafaela, o matko, Selena jakaś tu. Co to jest za Selena jakaś? Matko, matko. Jeszcze jakiś Balmont wielki z Seleną? Och. O czym oni tak rozmawiają tam? Dobra. Czego tu się Herosi? O, Gord się czegoś domaga. Czego się Gordu domagasz? Aha, domagasz się 61 poziomu i ostatniej zdolności. No to teraz rozumiem. Uuu, dużo więcej punktów. Teraz mamy. Dobra. Dobra. Laila MVP znowu? No, wzięła się ta Laila. Dobra. Już mamy od trzeciego rozdziału wszystkich czterogwiazdkowych. Może już nawet od drugiego były, chociaż wątpię, żeby były od drugiego rozdziału czterogwiazdkowe postacie. Ale niech będzie, że były.
Bitwa trwa średnio 10 sekund. Jeden poziom. Wydaje mi się, że bez problemu przejdziemy tą trzecią kampanię. I będzie króciutki odcinek. W następnym odcinku zrobimy sobie labirynt. Tak a propos tych odcinków. 3 pauza 10 Angela. No i co? Dużo osób tu stoi na tej Angeli. No nie wydaje się jakaś super mocna. No to ma być super mocna Angela? No wątpię, że ona była jakaś super mocna. Ale niech będzie. Next Future Arena. Ciekawe. To po labiryncie nagramy sobie chyba odcinek z areny. Co za arena jakaś? Się jakieś bitwy robi na tej arenie. No można się było domyślić. Już na poziomie pierwszym. Nie ma pytań. Dobra, w kolejnym odcinku zajmiemy się areną, a później labiryntem. Jakoś mnie ciekawi bardziej ta arena. Dobra, 150 diamentów. No spoko. Zbieramy na kolejne po dziesiątne. A propos. Ciekawe, zamiast Gord, który ma 61, to Laila jest MVP. No, ciekawe. No ciągle tylko Dee, ten best healer. Chyba ciągle tak będzie pisało, bo nie mam Rafaeli. Nikt nie może być lepszym healerem <laughs> niż Digi. Na razie przynajmniej. W sklepie labiryntu chyba będziemy kupować Gorda. Tak mi się wydaje, bo coś ten Gord. A ciekawie, wtedy będziemy mieć go na czerwonej gwiazdce. Dobra, kolejny poziom. No teraz to powinien być... No, Gord. Jeśli Gord zdąży wszystkich porazić laserem, to jest MVP, a jeśli nie zdąży, to Layla jest MVP. Jakiś tu boss Alice. Mało osób na nim stoi, no ale jednak to dobrze coś. No i taki trudny ten boss. <laughs> No dobra.
Znowu coś nowego? Tawern czy tawerna? W tawernie się normalnie dostawało. Co to? Się wysyła na misję jakieś? Top level up. Drugi level. Ciekawe. Dobra. Przeciwnik kolejny. Dobra. Lecimy dalej. Znowu ta Leslie, co nam nic nie robi. O, trochę zadała już temu Zilongowi. No nie jakoś dużo, no ale coś zadała. Tym swoim ultem. Ale czwarty rozdział jest w ogóle Amaterasu. Dobra, 3 pauza 19, startujemy od razu. Znowu przeciwnik ma Angelę, która coś nie za bardzo wskórała. No ale... O! Boss Leslie. Tu nieraz stałem, ale jak mam takie postacie, to coś wątpię, żebyśmy tu stanęli. No właśnie, <laughs> prawie nic zadała. Estes. Aha, czyli teraz pewnie po to Estes rozmawia, żeby powiedzieć, że dostaliśmy za kolejny rozdział 50 diamentów. W tym Hall of Fame. O. Ktoś tu ma na czwartym rozdziale Tię? O ja, Tia i Van Van. Nieźle. Zawsze chciałem mieć Tię. Van Van nieraz miałem, ale Tię nie miałem nigdy. Może się nam uda z kamienia. Matko, ile diamentów. 2150 już mamy już. Dobra. Jak jesteśmy na czwartej kampanii, to ja mam pomysł. Questy, weekly. Aha, tylko że... A w sumie? Gdybyśmy mieli po dziesiątne. No podoba mi się to nawet. 5 times? O, teraz mamy już co kupować. No to tak, możemy handlować. Dobra. No i mamy.
2500 diamentów. No i to się nazywa. No a więc zrobimy losowanie. Mamy tu jakiś jeszcze pojedynczy. Narysujemy serduszko, chociaż no dobra, nie wyszło mi to serduszko. Narysujemy coś takiego. <laughs> Dobra, no wątpię, żeby coś było, ale niech będzie już. Matko. Jawhead wyskoczył, to aż się przestraszył. Prosimy cię, daj pięciogwiazdkowego. PPP. No. Tylko trzech dało trzygwiazdkowych. No, na szczęście dwóch nowych. Najpierw Loka nie wishlist. A gdzie to jest? A tu? No i co tu można ustawić? Postacie, które chcemy! Ale niezłe. Tu na pewno Gorda byśmy chcieli. Belerika byśmy raczej nie chcieli. Estes może być nawet. Badam chyba nie. Raczej bardziej Kadita bym pomyślał. Tu, no tu są takie nowości, że nie. No Natan na przykład. Jest jeszcze Atlas. Alfa. Nie, za Lolitę może Cloud? Już nie, ta Leslie jest dobra. A, może byśmy Digiego dali, skoro już go mamy. Tu co mamy? Van Van na pewno zostawi. Może Maszę i Hayabusa. Zilonga. No dobra, może za Hanabi damy Maszę. Za Irfiel Hayabusę. Bo Nana jest dobra, więc ją zostawię. No dobra. Tu są dwie frakcje. Gaszyn, czy ja chcę Gasz? Nie, Odette na pewno nie chcę. Tu Feny, Kim... O, jeszcze jest Sylwanna. O, na przykład taką Ginewrę. No, tyle się dobrze. Tu na pewno nie chcę Vexany. Tylko Selenę. Lilia mi nie jest aż tak potrzebna. Więc myślę, że tak może zostać. Dobra. Wychodzimy z samonów. Tu jeszcze jakiś event, coś do odebrania. Aha, jakieś 200 punktów, dobra. O, tu mamy jeszcze coś w postaciach. No ile wykrzykników. Gord musi być mocny. Huhu, tu z bardzo rzadki miecz.
Czemu ten Gord ma takie słabe tu? No czemu ten Gord ma pospolite, oni już mają wszystko rzadkie? No ja nie chciałem jej ulepszyć. Dobra, jak już ją zacząłem ulepszać, to możemy ją ulepszać. Chociaż w sumie wolałbym Zilonga ulepszyć. A niech już będzie. A, tu mam jeszcze 200 diamentów za Franco i Balmonda. Balmond był chyba tu. Dobra, jest. Tu ekwipunek jakiś mu damy, żeby nie było. A co tam w naszym klanie? Boss, to ja nawet nie chcę na niego patrzeć. Party. O, damy coś. O, dostaliśmy znowu to danie. Może dostaniemy dynię halloweenową. O, jest! Chyba wystawię tą. O, bo tego wszystkiego mam jeden, a tu mam dwa. O, i zaraz mamy wszystkiego po jednym. A co to? Punkty. No fajnie. Jakieś punkty. Te punkty wykorzystuje się w sklepie. Aha. A dowódca? Jakiego mamy dowódcę? No, dowódca jest mocny. Ma Van Van, Nanę, Sabera. Za siódmy dzień logowania. <laughs> Ale niech będzie. Dobra, co jeszcze? Jeszcze tu jakiś quest. Nigdy nie skończymy tego odcinka. <laughs> Co diamentów tutaj? Znowu buteleczki. No ale już zostawimy na tym 48. Zilonga lepiej zacząć ulepszać. O, teraz powinien być na miejscu przed Lailą. O, dobra jest. Dobra. A więc na tym odcinek zakończymy. Następny odcinek zrobimy z areny. Pamiętajcie, dużo łapek w górę pod moimi filmami, a będzie trzecia gra na moim kanale. Nie zapomnijcie też wcisnąć czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!